Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku z poradników do Tekkena. E, dzisiaj pokażę wam i zademonstruję różnicę pomiędzy low parry a po prostu blokowaniem e, lowów i wybijaniem ich. Czym to się różni, co lepiej robić i co kiedy robić i co kiedy używać. Także postaram się zrobić to jak najszybciej, żeby nie było e, długiego filmu. Także zalecam obejrzeć do samego końca, bo myślę, że to są ważne i przydatne informacje. Także zostawcie lajka i usiądźcie do oglądania. Ok, pierwsza sprawa, co to jest low parry? Low parry to jest, jak sama nazwa mówi, e, tak jakby przejęcie ataków na low. Ataki na low to są oczywiście te wszystkie niskie ataki, na treningu macie to pokazane. E, zresztą jak uderzę Kazuyę, to pokazuje się low, low, czyli to są ataki na low, czyli na, na ziemi tak jakby, na sam dół, gdzie tam kopiemy po nogach i tak dalej. Także to są ataki low i low parry e, wygląda tak, że przewracamy naszego przeciwnika w trakcie jego ataku. To mniej więcej wygląda tak, już Wam pokazuję, bo sobie tutaj nagrałem dwie akcje Kazuyi i Wam pokażę. To jest low parry, czyli cios w trakcie robienia ciosu Kazuyi, widzicie, cios robi na low, w trakcie ro- jego robienia możecie postać przewrócić. Boom. Jak, te, jak to zrobić? Zobaczcie moją notację. Strzałka na ukos do przeciwnika, czyli e, przód, dół i wtedy macie low parry. Jak widzicie, przód, dół. Teraz Wam wciskam cały czas to. Przód, dół. Patrzcie tylko na jedną kreskę. Przód, dół, czyli takie coś w stronę przeciwnika. Ok, i tu mamy low parry. I po low parry mamy całe combo. Także boom, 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 boom. Powiedzmy, coś takiego macie. trzydzieści damage'u plus doprowadzenie do ściany oczywiście. Można oczywiście też zrobić jakieś większe combo. Boom, boom, boom. trzydzieści trzy już troszeczkę lepiej. czterdzieści na przykład też się da wyciągnąć z tego. Ale i doprowadzenie do ściany. Ok, fajnie. Mamy low parry. Udało nam się to zrobić. To najczęściej używamy w momentach, kiedy wiemy, że poleci ten low. Na przykład tutaj, to jest kombinacja Kazuyi, gdzie zawsze trzeci hit jest lowem. I dużo postaci ma dużo takich kombinacji. Widzicie, są dwie rączki i później jest kopnięcie na low. I e, robimy w tym przypadku low parry i mamy całe combo. Ponieważ, dlaczego nie blokować i go nie wybić? Ponieważ się nie da. Jeżeli zablokujemy, to nie da się Kazuyi wybić. Nie zdążymy po prostu. Bo nie ma takiej straty. Widzicie? Nie da się.
Nie da się go wybić po prostu, bo on już zdąży blokować. Dlatego się peruje takie, tego typu rzeczy. To się nazywają stringi, czyli takie parohitowe kombinacje, gdzie wiemy, ograliśmy się na to, znamy tą kombinację, wiemy, że trzeci, czwarty hit będzie low, to perujemy to i mamy combo plus doprowadzenie do ściany. W tym przypadku właśnie nie można zablokować tego i wybić, ponieważ Kazuya zdąży, zdąży się już odnowić tak jakby i blokować nasze ciosy. Jedyne, co możecie dostać po takim czymś, to na przykład to. To jest najlep-, naj-, najbardziej damage'ująca opcja u Dragunowa, jeżeli to zablokujecie. Po prostu taka kara. To jest kara i to jest najlepsza opcja. Nie możecie, nie możecie go wybić, bo się nie da. Za to jak perujemy, to mamy całe combo. Boom, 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 boom. I doprowadzenie do ściany i jeszcze ściana. Także plus minus sześćdziesiąt damage'u da się ugrać w takiej sytuacji. Także to jest sytuacja, w której chcecie low perować, a nie blokować i wybijać przeciwnika. Dlatego, ponieważ bloko-, blokować i wybić się nie da. To jest właśnie przykład, w którym się low peruje, ponieważ wiemy, kiedy będzie low. Widzimy, że znamy tą akcję Kazuyi, czy jakiejkolwiek innej postaci, wiemy, że trzeci hit jest low i w tym momencie możemy go sperować. Także to tak to wygląda. Teraz przejdziemy sobie do drugiej kombinacji Kazuyi, którą tutaj nagrałem. To będzie już opcja, w której, e, powinniśmy blokować i wybijać, a nie perować. Ponieważ jak zauważyliście, normalne combo, e, zabierze o wiele więcej damage'u niż, e, low parry. Pokrótce, jak można pisać low parry? Low parry to jest coś w sumie takiego, że nie macie damage'u z wybitki, tak naprawdę. Nie macie damage'u, można powiedzieć, z tej pierwszej wybitki, bo już postać jest tak jakby wybita. To low parry to jest, można powiedzieć, tak jakby niby wybicie, więc po prostu nie macie damage'u z tej tak jakby wybitki, więc tracicie dużo damage'u. W każdym razie e, zrobimy tutaj następną akcję, czyli Hell Sweep u Kazuyi. Ok, znowu zrobiłem low parry i combo. Mamy powiedzmy trzydzieści jeden damage'u e, po low parry i ściana, czyli tam okolice pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć damage'u uda się ugrać. Ale to nie jest najlepsza opcja, ponieważ po tej akcji, czyli po Hell Sweepie Kazuyi, możemy go wybić. Możemy go wybić, zablokować i wybić. Boom, cyk. I mamy pełne combo. sześćdziesiąt trzy damage'u to nie jest najlepsze combo u Dragunowa, plus ściana, więc plus minus osiemdziesiąt damage'u. Więc jesteśmy w stanie wyciągnąć o wiele więcej niż po samym low parry. Także w tym wypadku lepiej robić po prostu blok i wybijać przeciwnika niż po prostu robić low parry, ponieważ o wiele więcej zyskujemy blokując i wybijając.
Taka, taka moja tutaj porada. Skąd wiadomo tak naprawdę, kiedy można wybić przeciwnika, nie? Bo można by było zrobić coś takiego, bo nie wiadomo, jak bardzo karalny jest Hell Sweep u Kazuyi, czy tam jakikolwiek inny atak, coś takiego, a skąd wiemy, że akurat wybitka wejdzie? Po pierwsze sprawa frame data, trzeba po prostu to znać, trzeba wiedzieć, że ten atak jak zablokujemy, da się wybić, ale druga rzecz, nie wiem, czy to działa w stu procentach, ale w większości przypadków tak. Jeżeli postać jest, widzicie, jak Kazuya się jakby tak zatrzymuje, jak go zablokuje, tak jakby, nie wiem, zmęczony był, jak to opisać ten stan. Widzicie? Tak jakby na chwilę się zatrzymuje. To oznaka, to jest taka animacja, gdzie wiadomo, że mocny to był mocny, wolny, wolny hit. E, ładnie go zablokowaliśmy, więc można go wybić. Dlatego ta postać jego się tak na chwilę zatrzymuje. I po tym możecie poznać, że to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jak nie na sto procent, da się postać e, po takim czymś wybić i normalnie go e, zrobić mu combo. Tak jak widzicie tutaj. Oczywiście pełno jest takich, e, pełno jest takich akcji, na przykład ta podcinka Dragunowa, jeżeli ją zablokujecie, to też możecie Dragunowa wybić. Także tak to wygląda. Mm, dużo jest takich kombinacji naprawdę. Każda postać takie coś ma. I mówię, w tym wypadku lepiej jest, e, robić, lepiej jest blokować i robić combo niż low parry. Widzicie, po low parry plus minus trzydzieści damage'u mamy, a jak to zablokujemy, to możemy normalnie wybić Kazuyę i mamy na nim full juggla, pełne combo i plus ściana. Także taka jest tak naprawdę różnica między low parry a, a blokowaniem i wybijaniem. Oczywiście, tak jak mówię, blokowanie, wybijanie jest o wiele lepsze, większy damage, lepsze, mm, lepsze doprowadzenie do ściany i tak dalej, więcej zyskujecie, ale musicie wiedzieć, w którym momencie to robić. Bo tak jak Wam pokazywałem, pierwsza kombinacja to nie dało się e, zablokować i wybić Kazuyi, ponieważ e, ten atak, który Kazuya robił w tym momencie, był za szybki i nie dało się go po zablokowaniu. Kazuya zda- zdążył się odnowić i nie dało się go wybić. Także w tym momencie trzeba go low parować. Możemy jeszcze raz spróbować. Wybijam go, nie da się, ponieważ Kazuya już zdąży blokować, ale low parry wejdzie bez problemu. W tym wypadku lepsze jest low parry i bardzo, bardzo dużo postaci ma takie opcje, że trzy cztery hity, robię jakąś tam kombinację, trzeci, czwarty hit to jest właśnie na low i możemy w tym momencie zlowperować, ponieważ wiemy, kiedy ten cios nadejdzie. Także mam nadzieję, że Wam się to podobało, mam nadzieję, że to jest przydatne. Myślę, że tak. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście pytajcie w komentarzach. Tutaj na ekranie zaraz wyświetlą się jeszcze jakieś poradniki moje, chociażby do elektryka, do wyboru postaci czy coś, także polecam też zobaczyć te filmiki. Jeżeli się podobało, oczywiście zostawcie lajka, jakiś komentarz właśnie, jak Wam to idzie, co o tym myślicie, co jeszcze chcielibyście zobaczyć, jaki jeszcze poradnik, z czym macie kłopot. I oczywiście, jeżeli jesteście nowi, to zapraszam Was na grupę na Facebooku, grupę na fejsie macie podaną po, w opisie pod filmem i tak samo zapraszam do subskrypcji. Także trzymajcie się, mam nadzieję, że się przydało. Na razie, cześć.